Zwanej przeplatanki. Ciach, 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 cyk, cyk, cyk. Przeplatanka jest prościutka. Prościuteńka. Jeżeli stoicie twarzą do środka koła, może poproszę, żeby Ela stanęła tam, z tamtej strony, to będzie też łatwiej, jak będziecie widzieć Elu przed, przed, przed. Aha. Przeplatanka zaczyna się od tego, że będziemy w lewą stronę się przemieszczać, ale zaczniemy od prawej nogi. Kto zna przeplatankę, dlatego będzie łatwiej. Prawa noga, prawa noga. Prawa noga nad lewą, ciężar ciała na prawej nodze, lewa się wyprostowuje, prawa do tyłu, jest podpórką teraz i znowu lewa się wyprostowuje. I tak do góry, prostujemy lewą, na dół. Prostujemy lewą, do góry, ciach, ciach, ciach. O, stop, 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 stop. O właśnie. Postaramy się stanąć w taki sposób, żeby było widać. Plecki prosto. Nie garbimy się. Bardzo dobrze. Jak już mamy ciężar ciała na obu nogach, to teraz musimy przenieść ciężar ciała na jedną, na lewą. No, ale dajmy radę. I podpieramy się szybciutko prawą. I musimy wyciągnąć tą lewą, bo nam się po prostu złamie. I podpieramy. I teraz prawa idzie do tyłu, bo ona nie chce być tylko u góry. I wyciągamy tą lewą, żeby nam się nie złamała. I znowu prawa, ale ona teraz chce się wysmyknąć do przodu. Ale lewa jej nie pozwoli. Bardzo ładnie, będzie troszeczkę szybsza. To będzie mniej więcej wyglądać tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, stop. I jak już zrobimy cztery przeplatanki, cztery szaftemaj, dwa, trzy, cztery, idziemy do środka koła. Raz, dwa, trzy i chlap. Cztery. Chlap jest na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Generalnie taniec izraelski lubi wchodzić do środka koła, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, po kole. Przeplatanka szaftemaj. Więc taniec majm majm zaczyna się od tego. Trzymamy się za ręce, będzie Wam łatwiej zrobić.
Mań mań, czyli chlapanie wodą.
Nie podepczecie się tak mocno. I będziemy robić cztery przeplatanki na sucho, dobrze?
3, 2, 1, start. Raz, dwa, trzy, cztery. Stop. Bardzo dobrze. Później wchodzimy cztery kroczki do środka. Raz, dwa, trzy, chlap. Raz, dwa, trzy, chlap. Raz, dwa, trzy, chlap. Raz, dwa, trzy, chlap. No i bardzo dobrze. I raz, dwa, trzy, cztery. Do środka. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, stop. Raz, dwa, trzy, cztery. Później lewa. Raz, dwa, trzy, cztery. Więc ten drugi element, ostatni tańca Mine Mine, zaczyna się od czterech podskoków piłeczki ping-pongowej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Lewa nóżka. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery podskoki. Raz, dwa, trzy, cztery, a później cztery prawe nóżki do przodu i cztery lewe nóżki do przodu. I taniec wygląda od początku tak. Szafę maj, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Do środka koła. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Prawa, prawa, prawa. Prawa, lewa, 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 lewa. Szafę maj i od początku to samo. Poprosimy muzyczkę. Szafę maj w lewą stronę. Zapraszam. Raz, dwa, trzy, cztery. Do środka. Raz, dwa, trzy, raz. Hop, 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 hop. Prawa, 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 lewa, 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 lewa. Szafę maj. Dwa, trzy, cztery. Do środka. Raz, dwa, trzy, pyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, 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 hop. Prawa nóżka. Cztery, lewa. Szafę maj lewo. Raz, dwa, trzy, cztery. Do środka. Hop, hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Można tak zrobić.
Takie rozluźnienie, wiecie, nóżka prawa, nóżka lewa, całe ciało. Super. Cadik Katamar zaczyna się też bokiem do środka koła. Lewym bokiem, lewym boczkiem, lewym boczkiem. Większość tańców się tak zaczyna i oczywiście prawą nogą zaczynamy. Zaczynamy również 4 kroki do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale później od razu musimy się brzuszkiem do środka koła przestawić i zrobić 4 bój, bój. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. W prawą stronę bój, w lewą bój, w prawą bój, w lewą bój, ponieważ jak już będziemy ciężar ciała mieli na lewej nodze, musimy znowu się przestawić. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, bój, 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 bój. Tutaj Ela mówiła mi, że gdzieś kiedyś usłyszała, że ten taniec ilustruje przypowieść o mędrcu i o głupcu. Mędrzec idzie cały czas prosto. Raz, dwa, trzy, cztery, do przodu. Tak samo jak ta pierwsza część tego tańca. Nie, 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 jeszcze głupca nie ilustrowaliśmy. Więc zrobimy od początku. Raz, dwa, trzy, cztery, bój, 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 bój. Raz, dwa, trzy, cztery, bój, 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 bój. Ponieważ chwilę na zastanowienie się też musi mieć, prawda? Dlatego to bujanie. A głupiec idzie dwa kroki do przodu,
Cztery do tyłu.
dwa do tyłu. Waha się, zastanawia, obrocik na trzy. Idzie w prawą stronę, ale się cofa. Później w lewą, cofa się i też się zastanawia znowu. Więc kochani moi, głupiec, dwa kroki do przodu. Raz, dwa, dwa do tyłu. Raz, dwa. Obrót na trzy. Raz, dwa, trzy. I tak zwany krok ze strony na stronę. Lewa nóżka chce w prawo, ale się waha i cofa się. I prawa nóżka w lewo, ale też się waha, bo musi pomyśleć. Bój, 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 bój. Czyli jeszcze raz ilustracja głupca. Już pokazuję.
To już robimy tak. Dwa kroki do przodu. Raz, dwa. Dwa do tyłu. Raz, dwa. I przez prawe ramię obrocik na trzy. Raz, dwa, trzy. Lewa nóżka chce się wyrwać, ale musi wrócić. I prawa nóżka chce się wyrwać, ale musi wrócić i się zastanowić. Bój, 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 bój. Czyli od początku mędrzec i głupiec. Mędrzec, cztery do przodu, bój, bój, bój. Jeszcze raz cztery do przodu, bój, bój, bój. Głupiec, dwa do przodu, dwa do tyłu. Obrót na trzy. Ze strony na stronę, czyli to wahanie i bój, bój, bój. Na sucho zrobić. Gotowi? 3, 2, 1, start. Raz, dwa, trzy, cztery, bój, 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 bój. Raz, dwa, trzy, cztery, bój, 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 bój. Dwa przodem, głupiec, dwa tyłem, obrót na trzy. Raz, dwa, trzy i ze strony na stronę. Raz, dwa, bój, bój, bój. I to jest cały taniec. Jeszcze raz. Głupiec. To jeszcze raz pokażę tutaj głupca. Dwa kroki do przodu. Raz, dwa. Dwa do tyłu, ale musi się odwrócić tak, żeby być prawym bokiem. I dwa kroczki w tym samym kierunku, tylko tyłem. Później obrocik przez prawe ramię. Raz, dwa i trzy. Jesteśmy brzuszkiem do środka koła. I lewa noga chce się już wyrwać. Chce pójść tam, ale musi wrócić. I prawa noga chce się wyrwać, chce pójść w tamtym kierunku, ale musi wrócić i jest bój, bój, bój. Czyli to jest dwa do przodu, dwa do tyłu. Dwa do przodu od prawej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery. Bój, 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 bój. Raz, dwa, trzy, cztery. Bój, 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 bój. Dwa przodem, dwa tyłem. Obrocik na raz, dwa, trzy. Ze strony na stronę. Wracamy. I bój, bój. Dwa przodem, dwa tyłem. Obrocik raz, dwa, trzy. Ze strony na stronę. Bój, bój, bój. Koniec tańca. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Bój, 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 bój. Bój, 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 bój. Dwa przodem, dwa tyłem. Obrót na trzy. Ze strony na stronę. Bój, bój, bój. Dwa przodem. Raz, dwa, dwa tyłem. Obrót raz, dwa, trzy i lewa, prawa, prawa, prawa. Bój, bój, bój. Raz, dwa, trzy, cztery. Bój, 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 bój. Raz, dwa, trzy, cztery. Bój, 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 Dwa przodem, dwa tyłem, obrót, raz, dwa, trzy, stop, ze strony na stronę. I dwój, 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 dwa przodem, raz, dwa, dwa tyłem, obrót, raz, dwa, stop i ze strony na stronę. Dwój, dwój.